Cześć, kolejne zadanie 15 z rachunku różniczkowego z książki Teraz Matura 2016. Zadanie 15 jest takie. Pudełko ma kształt graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego. Wyznacz długość krawędzi podstawy, przy której pole powierzchni pudełka jest najmniejsze, jeżeli wiemy, że jego objętość jest równa 36. No i oczywiście na samym początku skupimy się na tym, że faktycznie ta objętość jest równa 36 cm3, tak? Jaki jest wzór na pole graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego? Oczywiście wzór na pole każdego graniastosłupa, na objętość każdego graniastosłupa V, to jest oczywiście pole podstawy razy wysokość tego graniastosłupa, tak? Co mamy w podstawie? No z racji tego, że ten graniastosłup jest prawidłowy sześciokątny, no to w podstawie mamy sześciokąt foremny. A skoro w podstawie mamy sześciokąt foremny, o właśnie taki, no to te wszystkie boki mają długość A. Zauważcie sobie, że ten sześciokąt foremny zbudowany jest z sześciu trójkątów. Jest zbudowany z sześciu trójkątów równobocznych, bo tu też te niebieskie krechy tutaj to też są A, A, A. Ok? Więc pamiętamy, że sześciokąt foremny zbudowany jest z sześciu trójkątów równobocznych. No to w takim razie, skoro zbudowany jest z sześciu trójkątów równobocznych, to zamiast PP mogę wstawić 6 trójkątów, więc piszę 6 razy i wstawiam pole trójkąta równobocznego a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4, no i razy nasza wysokość h. Ok? Dobra. No to co? Objętość jest równa 36, tak? Więc zamiast v podstawiam sobie 36 równa się 6 a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Podzielę to sobie przez 6, żeby tu mi się ładnie skróciło, a więc 6 równa się a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Pomnożę to sobie przez czwóreczkę, a więc 24 równa się a kwadrat pierwiastków z 3. Oczywiście zgubiłem wysokość. Sorry. Tak? No to co? Podzielmy sobie to przez pierwiastek z 3. Więc będzie, już napiszę, że to jest, odwrócę to równanie stronami, to będzie 24 przez pierwiastek z 3, gdzie tu usuniemy sobie niewymierność. Czyli to będzie 24 pierwiastki z 3 przez 3, to się skróci, a więc wyjdzie 8 pierwiastków z 3, tak? No przez 1, czyli 8 pierwiastków z 3. No i podzielimy to sobie przez a kwadrat, a więc nasza wysokość jest równa 8 pierwiastków z 3 przez a kwadrat. Ok? Dobra.
Czyli otrzymaliśmy pierwsze równanie z dwoma niewiadomymi. Gdzie będziemy je podstawiać? No oczywiście do tego, co ma dążyć do minimum lub maksimum, więc skoro mam wyznacz długość krawędzi podstawy, przy której pole powierzchni pudełka jest najmniejsze, tak? Czyli będziemy musieli podstawić do pola całkowitego. Ok? Dobra. No to sekunda. Standardowo cofamy. Dobra. Czyli wiemy, że nasze h, ja sobie to tu zapiszę, to było 8 pierwiastków z 3 przez a kwadrat. Czyli piszemy pole całkowite to są, oczywiście ponieważ jest podłoga i sufit, to są dwa pola podstawy plus pole boczne. Tak? Czyli nasze pole całkowite jest równe 2 razy a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4 plus pole boczne. Najprostszy wzór na pole boczne to jest obwód w podstawie razy wysokość. No ale w podstawie jest ten sześciokąt foremny, tak? Czyli to będzie 6 razy a, bo to będzie obwód naszej podstawie, tak? No i razy h. I tutaj od razu sobie podstawię, że to jest 8 pierwiastków z 3 przez a kwadrat. Ok? Dobra. Czyli nasze pole całkowite ostatecznie to jest tak. Żeby to nam ładnie. Tu będzie 1, tu będzie 2, czyli będzie a kwadrat pierwiastków z 3 przez 2 plus 6 razy 8 to jest 48 pierwiastków z 3 i tutaj to a się skróci z tym kwadratem, więc w mianowniku będzie a. Ok? To jest wzór na nasze pole całkowite uzależnione tylko od jednej zmiennej, czyli właśnie od naszego a, czyli długości boku. W takim razie, co my możemy zrobić? Bardzo proste. Tworzymy teraz sobie funkcję f od x równe x kwadrat pierwiastków z 3 przez 2 plus 48 pierwiastków z 3 przez x, tak, bo tu zamiast a wstawiamy x. No i trzeba policzyć pochodną. Pochodna z x kwadrat to jest 2x. I teraz 2x, dwójki się skrócą tutaj, tak? Czyli zostanie nam po prostu x pierwiastków z 3 plus 48 pierwiastków z 3 przepisujemy. Pochodna z 1 przez x to jest oczywiście minus 1 przez x kwadrat, tak? Bo to jest x do minus pierwszej, więc minus wyskakuje przed i zmniejszamy potęgę o 1, więc jak było x do minus pierwszej, będzie x do minus drugiej, czyli to jest po prostu 1 przez x kwadrat. Tak? Dobra. Czyli tu będziemy mieli na pewno x kwadrat w mianowniku, ale jeszcze jest ten minus, czyli zamiast tego plusa zrobi nam się tutaj minusik. Ok? Dobra. No i teraz co dalej? No sprawdzamy, kiedy to jest, kiedy to będzie równe 0, tak?
No to kiedy to będzie równe 0? No, pomnożę to sobie wszystko przez x kwadrat, tak, żeby się pozbyć tego w mianowniku. A wolno mi mnożyć przez x kwadrat, ponieważ x to jest a, czyli ta długość, więc długość tego boku nie może być zerem, skoro ono ma jakąś objętość, tak, 36. Więc mogę sobie spokojnie pomnożyć przez x kwadrat, więc będziemy mieli tak, x do potęgi trzeciej, pierwiastka z 3 minus 48 pierwiastków z 3 równa się 0. Podzielimy sobie to przez pierwiastek z 3, a więc wyjdzie x do potęgi trzeciej minus 48 równa się 0. Sekunda. Właśnie, gdzieś się pomyliłem, zastanawiałem się gdzie. Sorry, muszę trochę wrócić, bo tu jest pole podstawy, wrzuciłem tylko pole trójkąta, więc tu się jeszcze pojawi szóstka, bo to 6 trójkątów, więc tu się jeszcze pojawi szóstka, więc tu się też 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 pojawi szóstka. Ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Jak coś, to nie wiem, nagram jeszcze raz ten film, jeżeli by to było, tak? Bo pole podstawy nie jest sam trójkąt, tylko jest oczywiście sześciokąt foremny. Mówię, coś mi nie wychodzi. Więc tu jeszcze te szósteczki trzeba było dorzucić, bo to jest w podstawie 6 trójkątów, tak? Bo granistosuperedru sześciokątny składa się z 6 trójkątów. Dobra, no i podzielimy to sobie przez 6, a więc wyszło, że x do potęgi trzeciej równa się 2. Wróć, nie 2, tylko 8. Tak, bo będzie, podzielimy przez 6, to będzie x do trzeciej minus 48 przez 6 to jest minus 8. I jak przerzucam drugą stronę, to wyjdzie 8. Spierwiastkujemy to sobie, a więc x równa się 2. Czy to zmienia znak? No jak najbardziej tak, ponieważ x do trzeciej wykres wygląda tak podstawowy, więc na pewno tutaj zmieni nam przy x do trzeciej znaki. A więc naszą odpowiedzią jest oczywiście, że x równa się 2, a więc to nasze a jest równe 2, tak? I teraz oblicz pole powierzchni tego pudełka. No skoro pole całkowite, tak, pole powierzchni tego pudełka jest równe tyle, może ja to zmienię kolorek, jest równe tyle, no to teraz jedyną rzeczą, którą trzeba zrobić, to po prostu za tego x-a podstawić dwójeczkę i to wyliczyć, tak? Czyli to będziemy mieli tak. 4 do kwadratu to jest 2 do kwadratu to jest 4, razy 6 to jest 24, podzielić przez 2, tutaj tak, dla x równego 2. 20 przez 4 przez 2 to jest 12 pierwiastków z 3. Jak tu podstawimy dwójkę, to będzie 48 przez 2 to jest 24, a więc plus 24 pierwiastki z 3, więc to ostatecznie jest równe 36 pierwiastków z 3. Myślę, że tu już się nigdzie nie pomyliłem. Sorry za ten błąd z tą szóstką, no ale czasami jak się rozwiązuje zadania, to się robi błędy. Fajnie tylko, że go znalazłem.
Bo gdzieś go tam liczyłem i pamiętałem, że odpowiedź musi wyjść 2. Tak? Pamiętałem, że odpowiedź musi wyjść 2, a tu by mi z tego nie wyszło, więc zacząłem szukać błędu. No dobra. Ciężkie? Takie. Średnie. Średnie. No bo jeżeli wiemy, że objętość wynosi 36 i to podali, to musimy coś z tym zrobić, a więc właśnie wyliczyliśmy sobie h. Mogło to trochę zmienić, mylić, bo to trochę dziwne jest, że takie dziwne liczby wychodzą, ale takie wychodzą. Zwłaszcza, że przez kwadrat jakiś i w ogóle. No ale później znowu piszemy, mamy wzór, piszemy wzór na tego, co ma dążyć do minimum lub maksimum, czyli u nas do minimum. No i podstawiamy, wychodzi funkcja ekstrema i po sprawie. Myślę, że już po 15 zadaniach jeszcze tych chyba, nie wiem, ile tam było, 7, 6 z zestawu C, to już spokojnie sobie to ogarniacie i dajecie radę to zrobić, bo już sporo tych zadań zrobiłem. Niemniej jednak mówię, jeżeli są jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. A póki co dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego 16 zadania. Na razie.